Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni Pańskiej stać będzie mocno na szczycie gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę Pańską, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo pochodzi z Syjonu i słowo Pańskie z Jeruzalem. Jak czytać czytania, jak interpretować, jak rozmyślać nad czytaniami w czasie Adwentu? Jest pewien klucz, który warto znać, zwłaszcza w pierwszej części Adwentu, że pierwsze czytanie jest związane z Ewangelią. Pierwsze czytanie to jest jakieś proroctwo, najczęściej z Izajasza, które pokazuje jakąś wielką obietnicę Boga. I często słyszymy takie słowa: stanie się na końcu czasów, albo w te dni, kiedyś, kiedy nadejdą dni. O jakich dniach, o jakim końcu czasów mówi to słowo? To jest przyjście Jezusa. I najpierw wypełnia się to słowo w pierwszym przyjściu Jezusa, czyli w Ewangelii. W Ewangelii widzimy odpowiedź na to, że wypełniają się te proroctwa, a później jeszcze bardzo, bardziej wypełnią się zapewne w czasie drugiego przyjścia albo wypełniają się już w naszym życiu. Czyli widzimy jakąś obietnicę i Ewangelia jest jakby odpowiedzią na tę obietnicę. Widzimy, że rzeczywiście tak się wydarzyło. I tak dziś widzimy w pierwszym czytaniu właśnie te słowa, że wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę Pańską do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich. Przecież to były czasy, kiedy tylko Izrael, tylko naród wybrany miał prawo do Boga, Boga Jakuba, Boga Izraela. Tylko był jeden naród, wszyscy inni to są poganie, wszyscy inni to są jacyś ludzie drugiej kategorii, gdy chodzi o wiarę. Do Pana Boga mają prawo tylko Izraelici. A tutaj widzimy, wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę Pańską. Piękne proroctwo, że wszystkie narody pójdą. W Ewangelii widzimy setnika, który przychodzi do Jezusa i prosi: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Do setnika jeszcze wrócimy, ale na koniec tej Ewangelii Jezus mówił: nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary, lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. I znów widzimy te mnogie narody, te wszystkie narody, liczne ludy ze wschodu i zachodu, które zasiądą do stołu z Abrahamem w Królestwie Niebieskim. Czyli mnóstwo ludzi, różni ludzie, którzy zasiądą w Królestwie Niebieskim. I jako przedstawiciel tych różnych narodów, nie tylko narodu Izraela, jest ów setnik. Setnik, który nie jest spośród narodu Izraela, nie jest spośród narodu wybranego, nie jest spośród ludzi wierzących. To jest człowiek wojskowy, to jest żołnierz, można powiedzieć Dowódca żołnierzy, który mówi: mam pod sobą żołnierzy, mam pod sobą żołnierzy. I ten człowiek przychodzi do Jezusa, prosi Jezusa, wierzy w Jezusa, prosi, żeby ten uzdrowił jego sługę. Co to znaczy? Na początku Adwentu dostajemy takie słowo, taką myśl, że wszystkie narody powinny przyjść do Pana, wszystkie narody przyjdą do Pana i Jezus, a zatem i Kościół jest otwarty na wszystkich ludzi, na wszystkie narody. Może warto, żeby Adwent był takim czasem, gdzie kogoś do Kościoła przyprowadzimy, komuś Kościół, czy wiarę, czy modlitwę, czy mszę świętą zaproponujemy, komuś pomożemy zrobić ten krok. W sobotę jeden z naszych ministrantów, taki 18-letni chłopak, napisał mi: jutro przyjdzie do kościoła ze mną moja koleżanka z grupy, razem się uczą. I rzeczywiście przyszła po mszy świętej, jeszcze żeśmy porozmawiali. I tak sobie myślę, jak pięknie, że ten młody chłopak przyprowadza swoją koleżankę z klasy, z grupy, po 18 lat mają piękny wiek. I jakby tak każdy przyprowadził kogoś, chociażby na jedną mszę świętą, chociażby tak do kościoła zajść. Czy ten człowiek coś później będzie to kontynuował, czy nie, nie wiemy, ale pomóc zrobić ten krok, żeby właśnie te wszystkie ludy weszły na górę Pana. Kilka dni temu dałem takie zadanie w rozmyślaniu, żeby zobaczyć te pączki rozkwitające na drzewach, które teraz widzimy pod śniegiem, zupełnie, można powiedzieć, martwe drzewa, i zobaczyć żywy pączek, żywe rozkwitające liście. I coś ciekawego, że wiele osób zobaczyło, nie tylko oczami wyobraźni. Mówił jakiś cud. Sucha gałązka w moim domu rozkwitła, pojawiły się liście. Gdzieś ktoś podszedł pod śniegiem, widziałem żywy liść. Ci ludzie rzeczywiście coś zobaczyli. To jest może też taki mały znak Pana Boga, miłości Pana Boga i tego, że rzeczywiście On przez to słowo działa. A dzisiaj proponuję coś innego, żeby nie na drzewach zobaczyć ten żywy liść oczami wyobraźni, oczami wiary, ale zobaczyć życie wiary w człowieku, który tej wiary nie ma. Człowiek, który mówi, że nie wierzy w Boga, który jest ateistą, który jest niewierzącym, który śmieje się może z wiary, z religii, który szydzi sobie z ludzi wierzących, który może jest zupełnie, ma jakieś tam swoje poglądy, gdy chodzi o wiarę. I teraz spojrzeć na tego człowieka i oczami wiary, oczami wyobraźni zobaczyć w nim człowieka głęboko wierzącego, człowieka, z którym razem się modlimy, który razem z nami przyjdzie do kościoła. Czemu nie? Spróbujmy najpierw to zobaczyć, a później się za tego człowieka pomodlić. Może ten adwent będzie takim czasem, że wiele osób i wiele narodów rzeczywiście przyjdzie, wstąpi na górę Pana, że ten adwent, to Boże Narodzenie będzie też czasem otwarcia serc, wielu serc, otwarcia serc na Boga, na zbawienie.
W tym dzisiejszym czytaniu też słyszymy, czytamy takie piękne słowa. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Piękne słowa, piękna obietnica, wielka, śmiała, mocna obietnica, którą tak byśmy chcieli, żeby się dziś spełniała, żeby rzeczywiście naród przeciw narodowi nie podnosił miecza, żeby się nie zaprawiano do wojny, żeby zaprawiano się do pokoju, żeby nikt nie myślał o wojnie, ale każdy myślał o pokoju. Ale są ciekawe te słowa, że miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Czemu nie jest powiedziane, że odłożą miecze, odłożą włócznie, a nie przekują miecze na lemiesze, a włócznie na sierpy? Czyli przekują, zmienią, zrobią z broni, która służy do zabijania, do wojny, zrobią narzędzia do pracy. Przy czym pracy na polu, pracy, która trwa długo, pracy, która przyniesie chleb, która przyniesie pożywienie. A więc prawdziwy pokój to nie jest tylko to, że nie ma wojny. Nie będzie jeszcze pokoju wtedy, kiedy się tylko odłoży broń, ale ona leży obok i zaraz w dowolnym momencie możemy ją wziąć i dalej strzelać, dalej wojować. Prawdziwy pokój będzie wtedy, kiedy zniszczymy broń, a z tej broni zrobimy narzędzia pracy, czyli nie będziemy wojować, ale też nie chodzi o to, żebyśmy tylko przestali wojować, ale będziemy współpracować, wspólnie pracować, wspólnie coś robić, wspólnie dokonywać jakichś dzieł. I później, kiedy już zrobimy to dzieło, to siądziemy wspólnie za stołem, żeby korzystać z owoców tej wspólnej pracy, wspólnie siedzieć za stołem. Najpierw zrobimy wspólnie chleb, a później siądziemy za stołem, żeby wspólnie ten chleb jeść. To jest dopiero pokój, to jest dopiero zgoda, to jest dopiero miłość. I może taki bywa czasem w jakichś relacjach międzyludzkich, może w małżeństwie, może w rodzinie, może w innych relacjach, że gdzieś jest chwilowe zawieszenie broni, że się nie kłócimy, że się nie bijemy, ale na przykład ze sobą nie rozmawiamy, jakieś ciche dni. Nie kłócimy się, nie ma żadnego konfliktu, żadnej kłótni, ale nie ma też nic dobrego, nie ma rozmowy. A może właśnie by trzeba było, żeby ten adwent, to otwarcie na Pana było czymś takim, że zaczniemy coś razem robić, zaczniemy wspólnie pracować, zaczniemy, też siądziemy razem za stołem, będziemy wspólnie korzystać z tych dóbr, które wspólnie zrobiliśmy, będziemy wspólnie jeść, wspólnie rozmawiać. Może przejdziemy do następnego etapu tworzenia pokoju, że nie tylko odłożymy broń, ale przerobimy broń na narzędzie trudu i będziemy wspólnie coś robić. To jest ważne, żeby na przykład małżonkowie coś wspólnie robili, żeby w rodzinie coś wspólnie robiono, żeby przyjaciele, jakaś grupa ludzi wspólnie coś robili. I to jest pokój, to jest zgoda, to jest miłość. I znów widzimy w Ewangelii wypełnienie tej obietnicy, że setnik, który ma pod sobą żołnierzy, a żołnierze są zazwyczaj po to, żeby walczyć, ten setnik przychodzi do Jezusa i się modli i prosi o uzdrowienie swojego sługi. Czyli żołnierze nie są po to, żeby zabijać, a po to, żeby uzdrawiać, żeby pomagać ludziom żyć, a nie umierać. I to jest rola też żołnierzy, czyli też, można powiedzieć, prawdziwych, odważnych ludzi. Ludzi, którzy się nie boją, ludzi, którzy są zaprawieni w boju. I ktoś, można powiedzieć, jest mężny, ale męstwo to nie jest to, że się dużo bije, ale że się dużo wytrzyma. Męstwo to jest to, że człowiek umie stanąć w obronie drugiego człowieka, umie pomóc drugiemu człowiekowi, ale umie też przyjść do Jezusa, pokłonić Mu się, poprosić Go o coś, z wielką wiarą i pokorą stanąć przed Jezusem. To jest prawdziwy żołnierz, to jest prawdziwy mężczyzna, to jest prawdziwy człowiek. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Nojabrska, z Syberii. Z Panem Bogiem.